Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was razem z gaenali.
Ze mną.
Wiesz co? Poczekaj, stój, my tak nie możemy, stop, nie możemy tak robić, wiesz co?
Co? Ja.
Ty masz moje spodnie, a ja mam twoje spodnie, proszę bardzo, zamieńmy się. To są twoje, a te są moje, musi być pod kolor.
Ale... A poczekaj, to dla ciebie mam takie buty jeszcze, wiesz?
I mi nic nie mówiłaś?
Ale masz buty już. A gdzie są moje spodnie?
I mi nic, i mi nic nie mówiłaś?
A czoklet?
Co?
Ale te spodnie prawie nie mają życia.
No ale są pod kolor.
Ale przecież one zaraz tak wyparują. Czy ty mnie oszukałeś?
No ale są pod kolor. Wcale nie. E, witamy was na mapce Ancient World na trzecim odcinku. E, mam nadzieję, że oglądaliście poprzednie odcinki. Słuchajcie, bo dzisiaj mamy dostęp do świata lodowego. Dzisiaj będziemy lodową krainę zwiedzać, ponieważ mamy książkę Book of Eternal Flame.
Ej, czoklet.
I, i, i co?
Czoklet. Spotkamy Elzę.
E, myślisz, że będzie kraina lodu?
Jak ktoś myśli, że będzie kraina lodów, to teraz właśnie teraz w tym momencie rzuca łapeczkę w górę.
Rzućcie klątwę, żeby była kraina lodu w komentarzu.
Dokładnie.
<laughs> No dobra. E, aha, i możecie też łapkę w górę oczywiście tak po prostu dać, o tak po prostu.
A to nie wiem. A to ty możesz teraz to rozwalić rzeczywiście.
Tak, mogę, mogę, bo mam... Czekaj, czy, czy ja nie, nie mam...
Oj, sorki, wła włażę ci w ten.
Już się bałem, że mam może survivala odpalonego, ale nie. Mamy wejście, poczekaj, zrobię tutaj szersze, żebyśmy się tutaj w korku nie, e, nie, nie zatrzymywali.
A tam panie, już, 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 dobra, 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 już.
Pyk, pyk, dobra. I co teraz?
<gasps> Ale tu ładnie, zobacz, tu jest pan Misio. Dzień dobry, panie Misiu.
E, Okej, jest pan Misio, bardziej mnie, wiesz co, interesuje, co tutaj jest, tu jest jakiś e, portal, Snow, Snow Dome, idziemy tam?
Dlaczego pan... Ale poczekaj, jeszcze, jeszcze tutaj musimy zobaczyć, bo tutaj jest jeszcze jedna rzecz, czoklet, a ty chyba możesz to rozwalić.
To jest sklep, to jest sklep, to jest sklep.
O, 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 rozwalaj, rozwalaj, ja chcę kupić rzeczy, mam dużo pieniędzy.
W końcu, w końcu, w końcu, w końcu, zobacz, możemy sobie kupić, czekaj, jedzonko nam jest niepotrzebne, healing nam jest niepotrzebny, ja sobie zbrojkę chcę kupić. Czy to jest, ale czy starczy nam?
Ja chyba też, wiesz?
Poczekaj, to jest drogie. sto, raz, dwa, trzy.
Damy radę.
No dobra, kup ty najpierw sobie. A, bo każdy ma swoje punkty. Dobra, myślę, że mamy wspólne, bo mieliśmy po prostu tyle samo.
Wiesz co?
Raz, dwa, trzy, cztery.
O kurczę, ale ja w ogóle kupiłam buty, a mam lepsze buty o wiele. O kurczę.
A, a ja nie, ja mam, ja mam takie i to mi bardzo pasuje. Proszę bardzo, mam pełną zbrojkę.
Czekaj, muszę jeszcze założyć moje leginsy.
Zakładaj, zakładaj. A my chyba musimy do tego portalu tutaj wejść, wiesz?
A co to jest tak w ogóle? A, czekaj, chodź Donko, dobra, ja lecę.
Hop, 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 idziemy. Tu, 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 tu.
To byś na mnie poczekał, wiesz co?
O, e, gdzie my? E, a, bo tu jest śnieg, dobra, poczekaj, bo tu jest... E, jesteś tutaj, zobacz, tu jest jakieś dziwne coś.
Co to? Czy ty słyszałeś to coś, coś takiego dziwnego?
E, nie, nic nie słyszałem.
Musisz rozwalić to, czoklet.
No wiem, że muszę, tylko zastanawiam się... E, proszę mnie tu, proszę tutaj nie pchać się, bo ja tutaj rozwalam, a ty mnie spychasz.
No i rozwal to dla swojej gaenali. No.
O, to prawda, to prawda, widzicie wszystko na...
Nieprawda.
O, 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 o.
O, o, koledzy.
Wszystko widzicie na, na nagraniu, że ona mnie tutaj spycha perfidnie. Proszę bardzo. E,
Ale poczekaj, ale rozwal to jeszcze mo... A nie, dobra, to jest podłoga.
to mi wygląda na parkour, wiesz, bo jest tak dziwnie, jest dziwnie równo.
O Boże.
No, no! Mm! Ej, w ogóle patrz tutaj.
To.
Za lodem. <laughs> jakiś, jakiś biedny Steve próbował to przejść i zamarzł.
Ojoj, a może musimy go uratować?
Poczekaj. Ho. O, o, to było bardzo głupie, to zrobiłem.
Ja to zrobię, czoklet, ja to zrobię szybciej od ciebie, zobaczysz.
Hop, hop, hop. Proszę bardzo.
Dlaczego nie? Ja spadam z tego, ja spadam z lodu pomocy.
I jestem. Tu jest skrzynka, słuchaj. Rum. Jest, jest, jest rum. Mogę się napić rumu.
A to dzięki, ja nie chcę.
Chcesz rumu?
Nie, dzięki, stary.
Ja się napiję rumu, bo ja myślę, że ten rum może tutaj dać, dawać mi jakiś...
Tam musisz przeskoczyć chyba, nie? Bo tam jest strzałka, zobacz, tutaj jest strzałka, Czoko.
Gdzie?
Czoko, to jest strzałka, zobacz, że tam mamy iść w lewo.
Tu? Poczekaj, tu jest śnieg, można go rozwalić.
No i wiesz, nie musiałam włazić, kurde, na...
E, ale jak my tam mamy?
Tutaj możesz jeszcze chyba to rozwalić, prawda?
Co?
Pod tym, tutaj na podłogę.
Po... Całą podłogę można? Chwila.
No można!
Nie gadaj.
No mówiłam ci.
<gasps> Aha, poczekaj, bo w takim razie poczekaj, czy tutaj nie było przejścia też takiego podobnego?
Rozwalaj całą podłogę, rozwalaj to.
Nie, tutaj nie, tutaj nie.
Może tak być. Ale czoklet musisz to rozwalić, bo może tutaj gdzieś możemy przejść. Może jest jakieś tajemne przejście tylko dla wytrwałych.
Chwila, najpierw to, najpierw to, to jest najważniejsze.
Ale ja nie chcę przechodzić dalej, jak nie mamy... O.
Czy to jest labirynt? Ej, to jest jakiś labirynt, wiesz co, ja, ja najpierw rozwalę to.
Tutaj możesz przejść.
E, cokolwiek tu jest. Czy jest tu cokolwiek?
A tutaj nagle wychodzi jakiś tajemny potwór, którego nigdy nikt nie widział.
E, to jest bardzo...
Słyszę chyba.
To jest bardzo dziwnie, wiesz? Bo te, ten śnieg jest taki nierówny. Ja słyszę jakiegoś zombiaka, więc...
Ja też go słyszę.
Znaczy nie zombiaka, to jest nie zombiak, tylko...
Jakiś ko- kolega. Kolega, to jest kolega.
Tylko kolega, o właśnie. E,
To jest, to jest zioma, ziomalek z bloku.
e, czy tu jest wyjście? E,
Czoklet, musisz to chyba wszystko rozwalić.
chyba tak, ale poczekaj. Muszę tu zrobić chyba schody na górę. Tutaj...
Ale no to, to by było głupie, jakbyś musiał zrobić schody na górę, no bo jak to, jakiś gracz by to rozwalił całe, to by potem nie zrobił schodów na górę.
No to, no to miałby problem, słuchaj, jak, jak, jak się nie jest, jak się nie jest takim tutaj inteligentnym człowiekiem, jak, jak czoklet, jak czoklet, takim, takim inteligentnym, mądrym człowiekiem, no to słuchaj, można mieć problemy, no.
Jak czoklet. Wiesz co, ja to powiem ci, że ja to na przykład, ja bym chyba to rozwaliła na wszystko.
Hop. Pyk. I tutaj będzie ostatni. E, tutaj? Tada! E, czy to jest?
Czekaj, ale że rozwaliłeś brzydko.
Czy my tu powinniśmy być?
Czoklet, mi się wydaje, że ty chyba coś zepsułeś.
Ja nie, na pewno nie, no przecież jak, skoro jest tutaj wejście jakiekolwiek, to można do niego wejść.
<gasps> I powstała jasność.
Dokopaliśmy się do... E, dokąd się dokopaliśmy? Nie mam pojęcia, ale tutaj jest...
Czoklet, tu jest checkpoint, ale my nie mamy tego.
No właśnie nie mamy wajchy, ale mam złotą zbrojkę. Pyk, pyk, pyk.
Jak to nie, to dla mnie.
I mamy dużo lodu, nie wiem dlaczego...
Ja biorę ten lód, bo to może być potrzebne, wiesz?
No skoro, skoro chcesz, ale ja tutaj chyba nie widzę żadnego...
A pokaż tą zbrojkę. Czoklet.
Zobacz!
My tu się kopaliśmy w dół, aby tu mogliśmy sobie o tak przekopać się i tu był checkpoint, co?
Czoklet, czoklet, ale ja mam buty do zbroi. To jest moja zbroja.
E, wcale nie, ja mam Cold Chest Plate, Fire Protection trzy i Unbreaking dwa.
A ja mam takie same buty.
Ej, a czy to jest wejście, czy to było wejście na górę, czy to było zejście na dół?
Czoklet.
E,
Um,
gdzie my tu jesteśmy? <gasps> Zobacz, to było wszystko takie prosto do przejścia.
a ty się kopałeś, widzisz?
Wszystko było obok siebie.
Widzisz? Ale jesteś mądry, czoklet. Tylko niektórzy są tacy mądrzy jak czoklet. Tylko czoklet. Mm, mm.
E, czy my tu byliśmy?
E, tak.
Nie byliśmy tutaj, bo tu jest jakiś zombiak. Czekaj, ja go... Pyk.
Ale oddaj mi bluzkę, ona pasuje do moich butów.
Wcale nie. Wiesz co?
No widzicie, widzowie?
My chyba powinniśmy tędy byli przechodzić. Mam takie wrażenie, że tędy powi- ten, to, to był nasz... E, Okej.
A na pewno jesteś...
Gdzie my jesteśmy teraz?
O, o.
Poczekaj, bo to jest jakiś labirynt. Widzisz, my teraz się cofamy chyba do tyłu.
Dlatego mówiłam ci, że musisz wszystko rozwalić, co jest tylko na naszej drodze.
Ale zobacz, te, te przejścia były takie delikatne bardzo. Zobacz, wystarczy było jeden ten rozwalić, a my się przekopywaliśmy przez całą mapę.
No to mówię dlatego, że no to czoklet taki mądry, tylko niektórzy mogą być tacy mądrzy jak czoklet.
<laughs> Ej, tu coś, tu coś chyba jest.
Słyszę kolegę, słyszę kolegę.
Tu coś chyba na dole jest. Bo zobacz, bo tu jest takie jakby zejście.
O.
Oho.
Nie, jak... Zbroja moja, moja!
No dobra, bierz. Bierz sobie. Ja sobie tutaj będę, ja tutaj będę jak, jak prawdziwy mężczyzna bez tego, bez ochrony.
Czekaj.
Y,
To możesz mi dać bluzkę jeszcze, jak chcesz.
y, a gdzie tu, czekaj, gdzie my tu?
Będziesz z gołą klatą chodził. Czoklet.
Tutaj byliśmy. A, tu byliśmy i, i poszliśmy w tą stronę zamiast w tą. A jakbyśmy poszli w tą, to by było dużo prościej.
Okej, no to...
Y, bo tutaj, chyba że tu coś było dalej do przekopania. Było coś? Nie, tu nic nie było, w tą stronę szliśmy. Dobra, wiesz co? Chyba trzeba wrócić na tamto miejsce, tam gdzie trafiliśmy do checkpointa i tam stamtąd chyba trzeba szukać dalej przejścia, tak mi się wydaje, wiesz?
Aha. Aha, okej.
Tu jeszcze może by było jakieś zejście, tylko nie wiem. Tutaj nic nie ma takiego.
A na górze czoklet, bo zobacz, cały sufit jest zrobiony też z tego.
No niby tak. Hmm. Czekaj, tu byliśmy. Tu nie byliśmy, tu coś jest, zobacz. Jakieś przejście.
Ja to bym łapką wszystko rozwalała.
O, skrzynka!
Jak tu są spodnie.
Spodnie moje!
Nie, spodnie są moje.
Moje!
Czoklet! Ale ja mam... Ja mam... Ale przecież zabrałeś mi na początku odcinka.
Wcale nie, ty mi zabierasz.
Niech ci ja zabieram, bo jak powiedziałeś, że przecież bardziej ci będzie pasowało i mi dałeś zepsute spodnie z dziurami.
<laughs>
To nie jest śmieszne.
Poczekaj, czy tu jest zejście jakieś? Bo tu na dole znaczy widać tunel jakiś.
No dobra, jesteśmy przy tym checkpoincie. Wydaje mi się, że aż tu jest jakieś jeszcze przejście. Tego nie widzieliśmy.
Czoklet.
E, co?
Czoklet. Daj mi chociaż przymierzyć. Ja ci oddam, przymierzę tylko.
E, e. E, e, moje, moje zbrojka nie oddaję nikomu. E, a tutaj jest zejście na dół i jest przejście dalej.
Oj, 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 oj.
Rozdzielamy się, idziesz na dół, a ja...
Nie, bo ja nie mam, no jak mogę się rozdzielać, jak ja nie mam tego czegoś do kopania?
Aha, no tak, dobra, to poczekaj. Najpierw zobaczmy, co tutaj jest.
Chciałeś mnie zostawić.
Dokładnie, chciałem sam...
Chciałeś mnie, żebym się zgubiła w labiryncie i została.
Chciałem się... Dokładnie, chciałem się uwolnić, a tylko ty, żebyś tutaj się błądziła do końca życia. To jest... To, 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 to chcia...
Jesteś bardzo niemiły dzisiaj.
O! Ej! Tu jest jakieś...
Co?
Czy to jest wyjście?
Nareszcie znaleźliśmy?
Czyżby? E, chyba nie. Wiesz co, to mi wygląda na... Tam dalej coś widać, jakieś światło. Ale ogólnie to bez szału. Może tutaj trzeba kopać? Eee, coś tam jest? Nie, tu jest lód. To wiesz co? Wróćmy na sekundkę tutaj bliżej. Bo tu było zejście na dół. Ja myślę, że to zejście na dół jest bardziej, yy, bardziej pomocne niż to, co było wcześniej.
Ja proponuję, żebyś dał mi książkę i...
O, o. Gdzie my jesteśmy?
Ja proponuję, żebyś dał mi książkę i żebym ja wszystko rozkopała cały ten.
Okej, poczekaj, ale najpierw... E, tutaj jest coś. Czy my tu byliśmy?
Ja słyszę kolegę.
Wiesz co? My tu chyba byliśmy. Mam takie wrażenie. Y, tu, tutaj byliśmy? Tak, wróciliśmy do miejsca, z którego przyszliśmy. Nie wiem jak.
O, okej, to teraz musimy iść za strzałkami, spokojnie.
Poczekaj. Stąd. Tu musimy wejść na górę z powrotem chyba, prawda?
Ale nie czoklet, bo to jest to nasze głupie zejście, które ty sam zrobiłeś.
Nie, nie, nie. To jest to zejście, którym przed, przed sekundą zeszliśmy.
A które ty zrobiłeś, tego tutaj nie było.
Było.
Nie, to ty zrobiłeś na początku odcinka i wtedy się chwaliłeś, że tylko czoklet umie takie robić rzeczy, a inni nie umieją.
O, coś mam. Coś tu, coś tu jest, poczekaj.
Ile można? Mi jest zimno.
E, o, o!
Uszy mi odmra- odmrażają się.
Poczekaj, bo ja tu mam ziomka, który mnie tutaj chciał pobić. Dobra, żyjemy. I jesteśmy, nie mam pojęcia...
Uszy mi się odmrażają. Czy możemy już iść?
No, próbujemy przecież, cały czas próbujemy stąd wyjść. To nie jest takie proste. O! Czy to jest wyjście? Proszę. E, nie, to nie jest wyjście.
O!
Tu jest coś, tu jest coś, tu jest coś.
Dzięki. Jeszcze mnie pobił.
Tu jest coś, mamy tu coś. Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Zanim tu wejdziemy, to ja, ja najpierw muszę zobaczyć, czy są tu jakieś ukryte rzeczy.
Aha. Okej, tam jest, tam widzę checkpoint. Chyba to jest ten sam checkpoint, który mieliśmy wcześniej.
Patrz, bo to jest, pokazuje mi, że mam gdzieś kopać.
Jak ci pokazuję, gdzie masz kopać?
O, widzisz, są te takie tutaj ślady? Że tutaj mam...
Jakie ślady? Ja nic nie widzę.
Czekaj, czekaj. Tutaj nie.
Gdzieś tu trzeba się jeszcze kopać, tylko nie wiem gdzie.
Nie, nie. Ja nie wiem, o czym ty mówisz, ja nic nie widzę.
Tam jest checkpoint. Czy to jest ten nasz checkpoint, w którym byliśmy?
Tak mi się wydaje, że to jest może być ten sam.
Hmm. To poczekaj.
Ale zobacz, tutaj się tutaj kopie się do dołu.
Wiem, wiem, poczekaj. Póki co... Tutaj jeszcze, zobacz, było przejście jakieś. Stąd chyba się przy... trzeba było przyjść, tylko nie mam pojęcia, jak tutaj... Jak, jak to tutaj działało.
Ja stoję przy tym przejściu, które trzeba się doko... Skrzynka, znalazłam skrzynkę!
A! A! A!
Co?
Czy mogłabyś mi pomóc?
Mam nowe buty!
Czy mogłabyś mi pomóc?
Mam nowe buty! A gdzie ty jesteś?
Spadłem do dziury, z której nie ma wyjścia.
A to co ja ci mam zrobić, jak to nie ma wyjścia? To ja przecież spadnę tam.
Czy mogła, czy mogłabyś mi lód tutaj rzucić? To ja sobie to się podsadzę.
Okej, tylko nie wiem, gdzie jesteś.
Yy, chyba tutaj gdzie idziesz. Uważa, uwaga, bo to jest dziura.
O, tu...
Czy mogłabyś mi zrzucić tutaj lód? Yy, proszę.
E, jak mi oddasz e, ten, zbrojkę?
Zastanowię się.
Nie, nie ma tak. Albo wychodzisz, albo zbrojka.
No to wychodzę.
I, i zbrojka?
No, ale zrzuć mi.
O, oddam ci buty.
Wszystko mi zrzuć od razu.
Dobra, dobra. Już. Jak tam jest jeszcze w skrzynce więcej, to mogę przynieść. Jak to, jak to będzie za mało.
E, ale ja tego nie mogę postawić nigdzie.
O, o.
O, o. Poczekaj, bo tu, tu jest chyba jakieś wyjście, tak mi się wydaje.
No to... Dobra, no to ja będę się... Ja tutaj stoję e, przy tym, przy tej dziurze, okej?
E, to jest jakieś wyjście. Poczekaj, wiem jak tutaj wejść chyba. Jak...
Czoklet, ty chyba jesteś pode mną, bo tutaj pode mną...
Tak, tak. Ja tu zaraz...
Tutaj jesteś, o tak, pode mną. Jak się teraz y, tutaj... Nie, wróć, wróć.
Poczekaj, trafię, trafię, spokojnie. Kopię się do ciebie, już tu... A, o, chyba się, że się nie dokopię.
Słuchaj, tutaj jakbyś był pode mną, tutaj jest dziura, którą można rozwalić.
Ale ja jestem już obok ciebie, więc...
Jak to?
Tylko po drugiej...
O,
Po drugiej stronie ściany.
o, o.
O nie!
Co?
Wywaliło mnie na sam początek mapy. Nie, muszę się do ciebie przeteleportować w takim razie.
A to znowu cheating.
No ale nic, nic nie zrobię.
A to cheating jest.
Muszę, muszę to zrobić. Widzowie widzą. To jest po prostu konieczne do zrobienia, bo inaczej by się nie dało. O nie.
Czoklet!
Pomyliła mi się kolejność.
Czoklet!
Ojoj. Eee, no to, to chyba czeka nas, czeka nas chodzenie na piechotę. Dobra, jesteśmy na miejscu. Wiesz co, ja już tam nie będę dalej próbował nic przekopać, ani nic zrobić.
Proszę cię, już tutaj, tutaj są te...
E, po prostu kopię w dół i, i...
I hops.
Chociaż trochę się boję kopać w dół, poczekaj. No dobra, musimy chyba. Uff, dobra, żyjemy.
Idę.
Wszystko w porządku.
Czekaj, czekaj.
I jesteśmy teraz w jakiejś jaskini.
Ui!
O, o. Pomóż.
Próbuję.
Dobra.
To była moja strzała, która zabiła ich oboje.
Dobra, dobra, daliśmy radę. I teraz...
Zobacz, to jest skrzynka. O, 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 o.
Ło, ile tu jest rzeczy! Chwila, ale on, daj mi, daj mi nożyce, daj mi nożyce, daj mi, daj mi nożyce.
A jakieś słowo?
Yy, potrzebuję...
Wiesz co?
Dobra, czekaj. Yy, to niszczy wszystkie liście.
Patrz na mnie.
Te nożyce niszczą wszystkie liście.
Zobacz, a tu jest jakieś, to jest jakieś zielone coś.
No, emerald, tylko do czego on służy? Poczekaj, czy powinniśmy gdzieś tutaj wejść? O kurczę, ile ich tu jest? Ojoj. Czy to mi coś dało? Nic mi to nie dało.
Pomocy!
Zastrzeliło mnie.
Pomocy! Nie mam żadnego...
Yy, trzymaj. Trzymaj się. Ech. Patrz, on, on, one się do siebie strzelają.
To zostawmy je.
Nie, już, już przestały, już przestały. Dobra.
Okej.
Niewiele mam tego mie- Czy mam jakiś lepszy miecz? Mam siekierkę. Czy ta siekierka by mi... Axe of the Forest. Czy jakbym się rozpędził?
Dobra, rozwaliłam kogoś.
Dobra, bo ja mam mało życia, nie, ja, ja się ja nie ryzykuję.
Czoklet, ja mam Potion of Regeneration.
Okej.
Jakbyś tam posz, podszedł obok mnie.
Dobra. Czekaj, bo on mnie zabije. Dobra, żyję. Ostatni, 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 ostatni.
Weź, trzymaj, patrz. Weź to wypij.
O, dobra, dzięki.
Wypij to.
Ojejku, jaki, jak się to ślizga. Piję.
Dobra, rozwalam jednego.
To mi niewiele zregenerowało. Jedno serduszko dostałem.
Dobra, już. Ale dostałeś, tak?
No dostałem.
Gaenali się troszczy, gaenali wie.
Dostałem, dostałem. Tylko teraz tu jest strasznie ciemno, ja tutaj nic nie widzę, wiesz? E, czy my powinniśmy...
Eee, słuchaj, ja też troszeczkę nie.
O, tu wygląda, tu wygląda na jakieś wyjście. Zobacz, tu jest jakby jakieś schody. Czy to nie są schody?
Gdzie, gdzie?
Nie, to nie są schody. Tu jest jakaś skrzynka.
Ta...
<gasps> Mieczyk.
Jak tu mieczyk?
Mieczyk, pieniążki i, i lód.
Jak to mleczyk?
Lód może mi się do czegoś przydać.
O, strzały, super, dobra. Strzały mi się na pewno przydadzą.
A ty gdzie jest? Skąd wzięłaś strzały?
Tutaj są skrzynki.
A, tu nie było, w, nie byliśmy w tej skrzynce?
Czoklet, zobacz! Coś ci pokażę, gdzie jesteś.
Tu jest przełącznik.
No właśnie chciałam ci powiedzieć, że to jest przełącznik.
I ja chyba wiem, do czego to jest przeło- przełącznik.
Tutaj trzeba wejść.
Ech. Dobra, poczekaj.
O tak.
Hop. Pyk. I...
I ta klatka się otworzyła.
I nie wiem, co to... Co to... Ech. Czy... Ech, czy to mogę rozwalić? Chyba nie.
A nie mogę to w tego to walnąć strzałą?
E, nie, w przełącznik nie, w guzik tylko. E, I co my teraz powinniśmy zrobić?
Mm.
Powinniśmy tu jakoś wejść na górę? Zobacz.
Nie wiem.
Hop.
Ale zobacz, to szklane coś jest bardzo dziwne. Właśnie, no.
No trochę jest, tylko może na to szklane trzeba wejść? E, nie, tu nic nie ma. Tu nic nie ma.
Mm.
O nie, jaki ja jestem głupi. Przecież miałem guzik, miałem przez cały czas guzik w ekwipunku.
No i się skończyła mądrość czokleta, no.
Przez cały czas.
No wszyscy, wszyscy chcieliby być tacy jak czoklet.
Klik, klik. E, chwila, the energy of the ice has awoken. Nowy, nowy cel. Użyj drabiny, żeby wrócić do głównego holu.
Okej. A nie, bo ty masz to.
Mm. Poczekaj, gdzie tu jest drabina?
Tutaj.
Gdzie?
Tutaj.
E, a tutaj się pojawiła, okej.
Tylko musisz mi rozwalić.
Okay. Co rozwalić?
No, a dobra, nie musisz. Myślałam już.
Dobra, poczekaj. Teraz w tą stronę.
Okej. Ale czoklet, wiesz co, ja już nie wiem, czy ja ci tak wierzę.
W... Chociaż nie, w drugą. W drugą, w drugą, idziemy w drugą stronę. Tutaj jest strzałka, bardzo dobrze. E, a my idziemy tutaj.
Ty... A my idziemy w drugą stronę.
E, chyba. O, dobrze idziemy, dobrze idziemy, dobrze idziemy. Zobacz, tutaj, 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 tutaj. Tutaj, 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 i tutaj, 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 i tutaj, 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 i idziemy tutaj. I uwaga, uwaga. Czyżbyśmy trafi... Eee,
O, o! O, o!
co tu się...
Gdzie cię wywaliło?
E, okej, dobra. Wszy- wszystko w porządku.
No, u mnie nie do końca.
E, weź teraz zrespawnuj się. Powinnaś się pojawić tutaj. Bardzo dobrze. Coś się zbugowało z portalem, ale... E, a,
To.
e, skocz, skocz tu.
Czoklet, co teraz? Co, te, co teraz?
Mm, co tu się stało?
Czy jesteśmy tutaj uwięzieni na zawsze?
Yy, oby nie. No dobra, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę. No i w kolejnym odcinku czeka nas chyba jakiś kolejny, e, kolejny liściowy poziom.
Jakieś liście nas czekają, wiesz?
Mamy te nożyce, którymi trzeba ściąć liście. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale to dopiero w kolejnym odcinku. Tak więc do zobaczenia i cześć!
Cześć!